Witam wszystkich, z tej strony Rodosik i zobaczymy, co dzisiaj przyniesie nam los. Hmm, The Best B J. Szczegóły. Jakaś karcianka. Instaluj. Okej. Okay. Rekreacyjne symulatory, gra karciana dwa D. Czy mamy Blackjacka? Hmm, nie jest to jakiś rozbierany? Chyba nie. Nie ma nic, że powyżej osiemnastu lat. Nie ma też ocen. Mm, I dosyć droga. No nic, sprawdzimy. Co to jest? Graj teraz. No to lecimy. Dealer must draw to assistant. Stawki. Dajemy stówkę. Deal.
You hit blackjack. Well done.
O, na ręce Blackjacka od razu. dwadzieścia jeden. Zgadza się. I wygrałem. Play again. dwieście pięćdziesiąt dolców mam. Dobra. Mm, może za połowę zagramy? Dawaj jeszcze raz wszystko. Rozdawaj. siedemnaście. Mm-hmm. Dociągać. Dawaj. Oś, jeden, osiemnaście. Dobra. Jest albo jedenaście, albo jeden. Dawaj.
You win.
jedenaście. Yeah.
Great job.
Great job. Dobra, teraz zagramy za połowę. Specjalnie dają mi wygrać, żebym sobie pograł. siedemnaście znowu. Dawaj, ciągniemy.
You bust.
I przewaliłem. Mam dwanaście i wygrywa. Dobra. No to za wszystko. osiemnaście. Daję.
You win. Great job.
Połowa. dziesięć. Ciągnę. czternaście.
You bust.
Ciąg. dwadzieścia cztery. Przerąbałem. Ten cwaniak pięcioma może wygrać. Czeka na mnie. Wszystko mi idzie lepiej niż za połowę. Zobaczymy. Hit. osiemnaście. Dajemy. siedemnaście.
You win.
No mówiłem, że jeszcze raz o wszystko.
Well done.
dwadzieścia. Super.
You win.
No, jest kluczyk.
Great job.
Mm. Gramy jeszcze. O wszystko. All in. Deal. O, teraz przerąbię. siedemnaście. No nic, przerąbię.
Dealer bust.
On przerąba. Uff. Ona, znaczy się. No to jeszcze raz. O wszystko. czternaście. dwadzieścia jeden. Pięknie.
Dealer bust.
No, to gramy dalej. Nie? dwadzieścia.
You win. Great job.
Great job. No to dalej. Aż do pierwszej przegranej.
You bust.
Oj, poszło. Zakaz. osiem tysięcy. Dzięki. No nic. No to zwykły blackjack. Najlepszy ponoć z nazwy. Zwykły, zwykła karcianka. Wolę e, fizyczne karty niż e, granie blackjacka komputerem, który może oszukiwać. Także jak dla mnie dwa na dziesięć. Dajcie znać w komentarzach, czy się zgadzacie ze mną. Subskrybujcie i do zobaczenia w przyszłym odcinku.